Witam kochani w kolejnym odcineczku. Dzisiaj taki miks, miks zdrapek, mamy ekstra linię, e, krzyżówkę i krzyżówkę X L, dobrze mówię? Tak, <laughs> dobrze. Krzyżówkę X L, szczęśliwe linie i owocową eksplozję. No i nie będziemy przedłużać, myślę, że zaczniemy. E, w żadnej, e, w, w tych trzech nie mam żadnej linii, natomiast w ekstra liniach mam już stworzoną jedną linię, więc już na pewno pustaka nie będzie. Ale przejdziemy do niej na koniec. Dobra, zaczynamy od owocowej eksplozji. E, tak jak mówiłam, linii żadnej nie mamy. Eweks-, e, owocowa eksplozja o numerze czterdzieści siedem. Figa, melon, awokado, jabłuszko, wiśnie. No wiśni troszeczkę mamy, ale same wiśnie. A nie, mamy linię, kochani. Mamy linię. Mamy, mamy, bo linię mamy tu w grze numer pięć. Oraz ananas. No, ananasik już nam nic nie da. Także linię mamy, pewnie trójeczka, pewnie trzy złote. Zgadza się, ale dobre i trzy złote, zawsze zwrocik już mamy. Także bardzo sympatycznie. Dobra, no to ruszamy teraz do szczęśliwych linii. Szczęśliwe linie w numerze, e, trzydzieści. Pomarańczka. Mamy jedną pomarańczkę, mamy drugą pomarańczkę i to by było na tyle. Korona. Nie mamy korony. Słonika mamy tu jednego. Taki nam się ładny znalazł. Kwiatuszek. Mamy jeden i tylko jeden. Kości niestety nie mamy. Diamencik mamy tutaj. I to wszystko. Złoto też mamy jedno. Chyba tak? Tak.
Dzwonek. Czy my mamy dzwonek? Mamy jeden dzwonek i tylko jeden. Gruszeczkę mamy. No raczej nie sądzę, że coś będzie, bo jabłko... No nie, nie, już widzę, że na pewno nie będzie. Arbuz i truskaweczka, bo za dużo by było wygranych po prostu, także yy, to by nie było możliwe. Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze kontrolne dla pewności. No tak, pustaczek. Ok. Nie ma co przeżywać. Jedziemy dalej. Krzyżóweczka X L. Słowa żadnego nie mamy, ale mamy nadzieję, że jeszcze jakieś będzie. No, zaczynamy od X-a. No to nie powiedziałabym, że jakoś rewelacyjnie, bo X-a to ja tutaj nigdzie niestety nie widziałam. Literka P. Czy my gdzieś mamy jakąś literkę P, moi mili? Mamy Zakopane. I chyba to by było na tyle. Teraz może zobaczymy sobie tu paragraf. I chyba tyle. No bardzo słabo ta krzyżóweczka. Już nie wiem, co by się tu musiało stać. Dekarz, mamy R, Z, y, mamy Z. Nie wiem, co by tu się musiało stać, żeby coś z tej krzyżówki nam się naprawdę udało, że tak powiem, uzyskać, bo no jest, jest słabo. Nie ma co mówić, ale jest słabiutko. Literka Z. No ale ja w ogóle lubię, lubię bardzo krzyżówki. Wiem, że wielokrotnie to powtarzam, ale naprawdę bardzo lubię krzyżóweczki. Lubię też je oglądać u innych. No, ja jestem taka krzyżówkowa dziewczyna. No, ale wiem też, że dużo osób nie lubi. To jest właśnie tak z tymi krzyżówkami, że albo ktoś je lubi, albo ktoś ich nie lubi. Na przykład moja siostra to yy, mówi, że jak krzyżówki drapie, to ona w ogóle przewija, bo ją to w ogóle nie interesuje. No i wiadomo, że trzeba szanować, bo nie każdy. Jedni wolą takie, drudzy wolą inne. Mm, dobra. Literkę N mamy jeszcze tu. I tutaj. I tu. I chyba to by było na tyle. Literka O. No może O nam coś tu da? Czy nie bardzo?
No tak bym powiedziała, że średnio na jeża. No mamy pierwsze słowo. Pierwsze mamy. Tutaj sobie tak zaznaczymy. Bardzo źle mi się dzisiaj jakoś tą krzyżówkę drapie, nie wiem dlaczego. Już chyba mam ten mój drapak taki lichy. Nie, muszę, muszę drapać chyba jednak drugą stroną. Troszeczkę tak sobie pomagać, bo jest naprawdę słabo. Ognisko. I ognisko. I nisko mamy. I mamy fosfor. Nie, tak też mi się źle drapie. Dobra, jakoś dam radę. E, dobra, ruszamy dalej. Literka I. Ateizm, mnich, oborniki i tyle. Kawaleria, umizgi, unia, ryki, nisko i to wszystko. Literka B. Beza, bar, oborniki i to wszystko. Absynt i to wszystko. No i dwie ostatnie literki. Literka K, ale to już w dekarzu nam i tak nic nie da. Zakopane. Stok, czyli mamy drugie słowo. No przydałoby się jeszcze jedno, to by był chociaż zwrot. Oborniki i tyle. Kawaleria, ryki, nisko, czyli mamy pierwsze słowo. Kraj i keks, czyli mamy drugie słowo. No i znając życie, to tak się zakończy, że po dwa słowa i tyle. I literka U.
Onuca, to nic nam nie daje i modulacja nic nam nie daje. A czy tu coś nam da? Umizgi, Unia i nic, czyli chyba pustaczek. Sprawdźmy sobie kontrolne. Tak, mamy pustaka. No i niestety, ale mówi się trudno, żyje się dalej. Nie zawsze ta krzyżóweczka, ogólnie ona mi na ogół ładnie wy- wypadała, także nie jestem na nią obrażona. Ok, do przegranych to trafia. I ostatnia, czyli ekstra linie, które na pewno wiem, że już są wygrane, bo e, zwrot na pewno już jest, bo mamy tutaj linię utworzoną, ale łudzimy się, liczymy, że jednak będzie jeszcze troszkę lepiej i coś jeszcze nam się trafi. I ruszamy. Krab. Nie mamy, nie mamy, mamy krabika. Nie mamy, mamy kraba. Tu mamy nawet dwa kraby. Tu też mamy jednego krabika i na samym dole jeden krab też nam się ukrył. Dobra. No to jedziemy dalej. Okulary. Nie mamy, nie mamy, nie, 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 nie. I okulary na samym dole też się jakieś znalazły. U nas, ok. Ptak. Od góry ruszamy. Nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie. O, tu jeden ptak jest. Nie mamy i nie mamy. Dobra. Słoneczko. Jedno słoneczko jest. Tu niestety nie, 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 nie i nie. Nie, nie mam. Kości. Ojej, nie, chyba kości to ja nie, ale może i widziałam. Tu nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O, tu mamy kości. Czyli jednak gdzieś się kości nam ukryły. I na samym dole nie mamy. No to teraz serce. Serca chyba nie mamy nigdzie. Bynajmniej nie kojarzy mi się. Mm, nie mamy. Arbuza. Arbuz numer jeden, arbuz numer dwa. Tu nie widzę arbuza. Arbuz numer trzy. I tyle. Sakwa. Sakwy nie kojarzę. A wiecie co, że przeoczyłam serce? A serce mieliśmy tutaj. Dobra, już sorki. Sakwa.
Mm, nie ma. Podkowę na pewno gdzieś mieliśmy. Jedna, druga, trzecia. O, tu mamy w ogóle dużo, bo aż trzy. Okej. Łódź. Czy my mamy jakąś łódź? Na pewno. No tak powiem Wam szczerze, że tak jak patrzę na te symbole, to wydaje mi się, że już niestety, ale nic nie będzie, bo by było za dużo tych wygranych. Monetkę mamy jedną na dole. Balony i rolki. Jedźmy razem. Balony, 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 mm, rolki, balony i to by było tyle. Czyli mamy tylko jedną linię wygraną, pewnie to zwrot. Zgadza się, zwrocik. Dobry i zwrocik, bo to nie jest tania zdrapka. Takie zwroty lubimy. Dobrze, kochani, podsumowanie. Na te zdrapki wydałam dwadzieścia jeden złotych, a udało mi się uzyskać trzynaście złotych. Także nie jest tak źle, nie jesteśmy na jakimś wielkim minusie. Eee, zawsze mogło być gorzej, także i tak jest ok. Uważam, że jest w porządku. Dziękuję, kochani, za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam, całuję, pa pa.